Zygmunt! Zygmunt! Ała. Co ty robisz?
Mama, ja śpię, ja spałam.
W dupie spałam!
Ja spałam.
Co to jest?
No moja buda, mama, ja spałam.
W dupie mam twoją kurde budę!
Mamo, ja spałam.
Srałam! Nie jesteś dziewczynką!
A ty mnie... Jestem!
Nie, nie jesteś.
Mam na imię Alex.
A nie Nikita?
To to samo. Jezu, ja mam trzy imiona, bo ja jestem Alex Nikita Pierwsza. Mamusiu. Tata.
Czego ty chcesz?
Bo ja jestem Nikita, mam na imię, jestem dziewczyną.
Nie, bo nie! Bo nie powiedziałem!
Przemoc domowa się dzieje.
Poczekaj, ja pas wyciągnę! Się skończy dobroczynność.
Tata, ja jestem dziewczynką.
Mam cię w dupie! Do wanny.
Ale my nie mamy wanny.
Myj się.
Nie, wychodzę.
Jesteś głupi.
Jestem dziewczyną. Jestem
Jestem gównem z dupy psa.
Tata. Mielony!
Zabierz się!
Mielony! Ej, Mielony musi mi pogadać.
Co ty gwarą śląską mówisz?
Musi mi pogadać.
Nie śmiej się z moich rodziców. Co?
No bo ja jestem dziewczyną.
Wow! Mam to w dupie tak naprawdę.
Ale ja jestem trans i mów do mnie ona.
Czemu latasz goły po domu?
Goła!
Dobra, ja pierdzielę. Trans może być tylko mój Felix.
Halo, a ja...
Jesteś łomny. Nie, łomna, Boże. Jesteś głupi. No
Idę się zesrać!
nie ma mnie tu!
Czemu mi robisz mi dendel na łeb?
Bo tak mi się podoba. Uczesz się.
Ja mam na imię Nikita!
Fajnie. Mam cię w dupie. Nikita!
Czyś ty oszalał?
No czemu tak mówisz do mnie? Jestem Nikita Aleks Pierwsza.
Na Boga! Czyś tyś sobie nie mógł normalnie? Mogła! No dobra, Boże, mogła! Czyś ty nie mogła sobie innego, lepszego imiona nadać? Na przykład Felix! Kurde, Felix! Albo Han!
Ale jaki Felix? Nie rozumiem w ogóle tego twojego fenomenu, na jakiego Felix. Kim jest Felix? Dziecko.
Kurde, Felix! Twój chłopak! Znaczy mój, no chłopak mój!
A Nathan?
Co ty transidło jesteś?
No? Jakie stare sidło?
Ale transidło mówię!
Jakie stare sidło?
Czy ty jesteś, kurde, normalny?
Jestem dziewczyną.
I co, pewnie się nazywasz, kurde, Amelka.
Nie, bo Nikita.
Czejąk się nazwij! Zamknij ten pysk! Gruby, kurde, śmierdziel! Jaki czejąk? Jezu, no czekaj, to może, kurde, te! Nie rozumiesz?
Dzisiaj idę po kurde, po leki na mój nowy dziewczęcy głos.
Na sterydy.
Był sobie raz
Coś tam. Halo! Przecież ja tu doszedłem.
Ja idę do matki.
Fentany z grubej ludy. Jezu, ale ja jestem fajny i mam fajny głos! Ja pierdzielę. Ała! Zaczynam życie jako dziewczynka! Yo, yo, yo! Dobra, nie mogę burzyć mojego pokoju. Wysprzątam go bardzo ładnie, jak na dziewczynkę przystało. No skóre. A? No. No kurde! Ach, ja się czuję tak ładnie w moim wysprzątanym pokoju. Ała! Ała, kurde! No dobra, co ja bym tu mogła porobić? Jako już jestem dziewczynką, to zobaczę, czy mam pipsko.
Tak.
O kurde! Mam pipę! Matka, mam pipsko! Idę do pracy! Mam pipu, pipu, lipu, fit. Pipu, lipu, fit. No ja jem śniadanie. 5 rano jest, zaraz do szkoły, głąbie. Autobus mamy na 7:00! Na 6:00! No zbieraj się! Kurde, chłopczyku jeden.
Ja jestem dziewczyną.
Ale nikogo to nie obchodzi i tak każdy będzie ci mówił, że jesteś chłopakiem. Nie nauczyłeś się po tamtych akcjach?
Nie, bo ja sobie zmienię w dowozie. Hej kochani, ja jestem dziewczyną.
Gównem.
I mam bardzo wysoki głos.
Jedz to śniadanie!
Nie mogę. Ja nie mogę zjeść śniadania.
Jedz to śniadanie, kurde, głąbie jeden.
Ja nie jestem onem.
Do szkoły!
Ja jestem sardynką!
Oddaj!
Jestem sardynką!
Oddaj mi to!
Jestem sardynką!
O, o Jezu!
O Jezu, o Jezu!
I oddaj mi mój fotel.
Ale co? Jaki fotel? Nie, nic nie wiem.
Czy ty go połamałeś dupskiem?
Ja nic nie wiem.
Przeproś.
Nie wiem nic!
Przeproś.
Nie wiem nic!
Przeproś. Przeproś! Przeproś, mówię.
Ja jestem słodka!
Gówno, wyglądasz jak chłop po kastracji, a nie.
Ale tato! Ja nie jestem chłopakiem!
Jesteś.
Nie jestem.
Maczam stopy w twoich sardynkach, jedz je.
Nie, bo to nie przystoi dziewczynce. Jestem Nikitą, Alex.
I tak to zjesz później.
Fu. Andruty atakują mnie jak psa z dupy kota.
Jezu!
Co?
Co ty robisz?
No jestem psem. Dziewczynką.
Jaką dziewczynką znowu, ja pierdzielę.
No, a jaką mam być?
Czy ty jesteś upośledzony?
Upośledzona jak już.
Jezu, czemu? Ten sidło jakieś.
Jakie transidło? Nie jestem transidło.
A co jesteś?
Jestem trans.
Bo to to samo, ja pierdzielę.
Nie jest to to samo, bo ja jestem Nikitą.
Nikitam? Nie ma takiego imię, Jezu.
A po co ono jest, skoro go nie ma?
Ty jesteś ono jeno.
Jestem on na jej.
No dzień dobry. Długo mam czekać na wasze przywitanie? Zamknij się, Zygmunt, bo ciebie to akurat nie oczekuję.
Nie jestem Zygmunt.
Mhm. Mamy łączone klasy. Wiecie czemu?
Czemu?
Zamknij pysk! Bo będzie spanie w szkole. Kto nie chce, to nie chce i trudno. Mi się nie chce prowadzić tych lekcji, więc będziecie spać.
A kiedy?
W dupie. Dzisiaj. No. No, ustawiajcie te ławki, a nie. A ty co, Martynka? No, do widzenia. Ustawiać mi te ławki, bo się... No, robimy zadania.
Jakie proszę pani?
Srokie pierdziakie.
A jakie?
Normalne.
Jezu, kurde, zamknij.
Daj mu spokój. Kurde.
Ja nie jestem on, jestem ona.
Lacha. Jezu, transidło jakieś.
Jakie znowu stare sidło?
Nie rób mi siary! Obciachu, a nie wzdęki.
Kochanie, przestań.
Boże. Ty co, trans, trans, kurde, trans.
Ty jesteś jakaś stęchlizna, stęchlizna.
Dobra, się tam. Co? No. I mój mąż będzie jeszcze spał.
Co?
Bo gówno to, co żeś słyszał z Kruczyński.
Przecież on nas zmolestuje w tej nocy.
Nie! Jak ty się odzywasz, ty dziecko drogie, niewyuczone dziecię.
No zmolestuje nas. Pewnie. Ja znam takich starych baniów.
Chyba starych panów.
Baniów!
Zadanie trzecie. Dlaczego?
Because...
Because I love you. Ale żeś Logan strzelił strzała w kolano.
No się wie.
To chyba niepozytywna cecha, stary.
Czemu?
No. No.
Czemu?
Bo temu!
Czemu?
O,
Ale weź ty się zamknij, bo mi się robisz na całego.
lulu. Jaką siarę? Ty jesteś moją siarą. Nikt cię nie lubi, a poza tym jesteś głupi.
A ty jesteś upośledzony. Konwal.
Czemu?
Konwal.
Słucham!
Pokaż mi jakieś twoje moce.
Nie mogę w tym momencie pokazać ich. Nie mam mocy.
Dlaczego? <laughs> Dlaczego?
Nie mam mocy.
Dlaczego?
Lecz się!
Dlaczego mam się leczyć? Dlaczego tak mówisz brzydko do mnie?
Ponieważ moim zadaniem w tym momencie jest odrabianie lekcji. Właśnie, słuchajcie się Konuarego Kruczyńskiego, bo jedyny normalny w tej klasie.
Ale ja mam... Ile ja mam lat? Ej, ile ja mam?
O, i to ja siarę ci robię.
Ej, ile mam lat?
5. No masz 5 lat.
A ja mam 5 lat, a on ma 5. Czemu my jesteśmy razem w klasie? To inny poziom wiedzy. Jak on się uczy pisać jeszcze. A ja do matury będę przysiadał. <laughs>
No i coś ci się... Chyba cię nie dopuszczę do tej matury, bo się kurde nie da. Logan, przestań jeść! Martyna! Martyna!
Martyno, słuchaj się pani.
Martyna, po kredę do sekretariatu. Już!
Nie jestem Martyna.
Wydupcaj, powiedziałam!
Nie jestem Martyna.
Dobra, nie sprzeciwiaj mi się, gówniaro, bo cię, kurde, kop na dupę i papa!
A ciebie samochód przejedzie, jak ci tak powiem. Nie mów do mnie, Martyna, ty głupia kurde szmulo.
Nie mów tak!
Stęchna. Co nie mów?
Nie możesz życzyć komuś śmierci, ponieważ to czarna magia i to nie zezwala się zwykłym śmiertelnikom na udostępnianie moich czarów.
Mogę mówić co chcę. Jesteś upośledzony.
To czarna magia.
Czarna herbata. Znaczy zamiast mózgu. Idę do kibla.
Ty masz kisiel zamiast mózgu.
Idę do kibla się zesrę.
Po kredę!
Nie! Kurde. O ja pierdzielę.
Co o ja pierdzielisz?
No tak.
No co?
Jezu, bo mi salę robisz. Pierdzielę.
Ty sam sobą siarę sobie robisz.
A ty robisz sobie mózgu.
Gówniarzu.
Ty upośledzona.
Dobra, Zygmunt, zamknij ten pysk.
Nawet Seba cię nie kocha.
Seba mnie kocha! Nie!
No to będzie się działo. Lola, odejdź ode mnie, ja mam Patty.
Dobra, kurde, gno...
Patty, kochanie.
Dobra, kurde, szczylu walony, bo jak ci, kurde, zaraz przez kolano ci, kurde, kopa da. No, kopa na dupę i papa. Do paczkomatu cię wyślę tam, gdzie twoje miejsce, jak mi nie powiesz, kurde, że mnie kochasz.
A ja ci nie kocham, kurde, już zakończyliśmy.
Dobra się.
My już się zakończyliśmy, teraz mam nową lalę.
Zakończył to ci się poziom mózgowy.
Mam nową lalę, rozumiesz?
No jaką?
Fajną. Fajną mam nową. Nie ciebie.
Dobra, pa.
Pa.
Jezu. Dobra, już. Boże, ja jestem z tą lalą, którą się całuję i jest na każde twoje zachowanie, zawołanie, więc jakby...
Czemu?
Puknij się!
Ja cię kocham.
Jesteś rudy. O, lala, sorry, ale jakby Maty mnie kocha. Znaczy Maty ciebie, więc...
Nie, Maty kocha Sebę.
Elo. <laughs> Bupa. Kupa, kupa! Idę do kibla.
Nie idź.
No muszę, Boże, bo ja muszę telefon sobie użyć telefonu.
Po co?
No bo muszę.
Jezu, nie idź.
No dzwonię do matki. Pa. Ulusie. Panią! Panią Irena kłacze! Nie, nie, i... Takie kłaki. Znowu żeś się okłakała? Irena, nie becz mi tu, bo brzmisz jak baran.
Pani Irena kłacze!
Dobra, niech się wykłaczę. Boże święty. Dobra, paty. Robimy jutro balanga.
Jaką znowu balangę?
No balangową.
Gdzie?
W dupie. <laughs> Ale że jej dopiek, co nie? No, no. W dupie.
Dupy to ty nie masz, Seba.
Nie obrażaj go tak. Nie obrażaj mnie tak.
Ty też nie masz. Masz, kurde, siodło.
<laughs> Bo ty ma rację. Ty jej nie masz, bo nie masz mózgu i nie potrafisz. Siema, kim jesteś? Ej, motylku. Jestem ładna? Jestem ładna? Czy nie jestem? Aha, okej.
No, motylek się przestraszył twojej masy.
Moim... Dobra, już się nie odzywaj.
Jesteś gruby jak sardynka.
Nie udzielaj się, bo się nie potrafisz udzielać. Nienawidzę cię. Zawsze mnie hejtujesz, hejtujesz.
Ułomny jesteś, jak parówki masz na uchu.
Hejka.
Coś źle mówię, kurde, a ty się patrzysz, jak gej.
Dobra. W sensie prawdę mówisz, ale weź trochę zwolnij, lala.
A my musimy pogadać.
O, Irena.
Zostaw mnie.
O.
Idziemy!
Dobra. Ła, no nie za ogon. To, że mamy łączone tutaj klasy, to nie znaczy, że macie high life. Ogarnijcie trochę się. Ciołki.
Panią!
Czego?
A to znaczy, że szybciej idziemy do domu?
Nie.
Czemu?
Wyjdziecie do domu dopiero o 7 rano. Jutro.
Czemu?
Bo dlatego.
Ale musimy jeszcze wrócić po rzeczy chyba.
Po rzeczy wrócić? Nie, nie, nie. Wy tutaj śpicie jak pies.
Nie!
No coś ty zrobił.
Nienawidzę was!
Proszę.
Hej, kochanie!
No, dzień dobry. Zachowuj się. Zachowuj się przy... Chodź tu! Jezus. No Andrzej! Żeś pozwalał dziewczyny. Śpi, śpi. No wstawaj, gówniaro jedno.
Wszystko ok, mała.
Nie mów do mnie mała.
Duża, wszystko ok, duża.
Jestem Jessie.
No Jessie, wszystko ok.
No dobrze, wszystko, Jezu. Nie reaguję na inne imiona, więc pamiętaj, Lala. A ty coś... Gruby jesteś. Ja nie mam miejsca.
Gruba. Ale weź się trochę posuń.
No nie mogę.
No weź no.
Nie mogę.
No ja tu śpię.
Kurde.
Ja tu śpię, no!
Ła.
Śpisz na podłodze.
Dzięki.
No.
No.
Gdzie jest Irena?
A ja wiem. Żeście pozwolili jej wyjść?
No.
<laughs> To i szukajcie teraz.
A gdzie ona? Ale gdzie poszła?
No skąd mam wiedzieć? Ja piszę cały czas, dzwonię i nie ma jej od godziny, kurde. Żeście jej pozwolili balować, to tak jest. O, przyszła laleczka, księżniczka Diana. Co ci się stało?
No. No.
Ne, ne.
Jezu.
Co, będziesz tak stękać? Kobieto, śpi, a nie. No i żeś mi zburzyła.
Ej! Oj, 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 oj.
Mateusz, weź, bo ją przegnieciesz, jesteś gruby.
Co ty robisz?
Z tej...
A ty na to mu pozwalasz?
<laughs> Ej.
Co?
A może przyjść mój chłopak?
Nie. Bo miało być nas 4.
Czemu? Ale przyjdzie i tak, bo już mu napisałam.
Jezu, wypad!
No, chodź.
Wypad powiedziałam!
Jezu, no chodź.
Nie rozumiesz prostego słowa? Wypad jednego, jednego, ale mnie to nie obchodzi to.
Ale mi rano kurzu.
Nie, nie obchodzi. A w mordy chcesz?
Ja tak mówię.
Zamknij się.
Ja tak mówię. Chodź, stary, do nas. Ja się was boję.
Musisz się tu nie rozpychać.
Ja się was boję.
Nie bój się, my to kupa. Kupa starych, dobrych znajomych.
No właśnie widzę, że kupa.
Ty jesteś kupa.
A ja chcę do was. Hej. No siema, stary, siema.
Wyjdź! Ty wyjdź!
Zostaw go już.
Jesus.
Niech śpi jak chce.
Petera to wywalcie go, bo ja nie zamierzam z nim spać. Maty, to się wie. To się nagrywa.
O nie. To ja ich tam zasłonię, jak nie ten. Upośledzeni jesteście wszyscy jacyś. Ja się was boję, ja was nie chcę.
Dobra.
Będę stał przy ścianie i będę liczył barany.
Księżna Diana. Jesteś...
<laughs> Czemu masz...
Spać idziemy już. Wszyscy. Zrozumiano? No, mam nadzieję. Idę do kibla. Tak. No. Fajnie. Fajnie się Martynka nazywa. A ty? Śmierdzisz. Bardzo ładnie mydłem. Chyba się mył. Ty? Ty jakiś koń, to mnie tu nie obchodzi. A ty? Jaka czarna, ładna. Ej, mała. Idziemy do kibla.
Co?
No chodź.
A ja nigdzie nie idę.
Chodź. Powiedziałem, chodź.
Gdzie moja psa? Halo? Mielon?
Chodź drzew!
Gdzie moja psa?
W dupie nie wiem, jaka psa.
No moja.
Jezu, zamknij ten pysk.
Upośledzony jesteś, jak parówki masz na uchu.
Śpij!
Co mnie pan tu zabrał?
Kurde młoda, ty życia nie doświadczyłaś.
Ale o co panu chodzi? Nie, nie.
Mówię coś do ciebie.
Co się, kurde, czochrasz?
Nie, nie!
Zamknij się! No, no, no.
Jezu, pan jest nienormalny, ja to idę zesrać.
Tak, tak. Weź, młoda. Co się tak tarabanisz?
Proszę panią, proszę panią.
Co się tak tarabanisz? Co?
Są kamery tam w kiblu męskim? Niech pani idzie zobaczyć szybko.
Ta no. Idź spać!
Szybko! Idziesz, bo ci każę.
Idź spać! Coś ty zrobił?
Co zrobił?
Coś ty zrobił?
Co zrobił?
Co zrobił?
Co zrobił? Jaś nic nie zrobił.
Gdzie odkryto? Co? No to!
Jaś nic nie zrobił.
A ile lat mają dziewczynki? Kurde, po 12 lat, po 13!
Ja nie chciał, ja nie wiedział.
No, a wiesz, o co chodzi?
Gówno, nic nie zrobiłem, gówno.
Słuchaj. Wiem, że masz na imię Stewart.
To nie teraz. Słucham. Ja jestem Jacek Krzysztof Pan.
Jesteś gówno. Stu. Mówiłam ci. One mają po 13 lat, mówiłam ci.
Ja nie wiedział. Ja nie chciał.
Mylisz psy. Jezus. Dziecko drogie, posłuchaj mnie, kochanie moje, nie rycz, nie rycz. Wszystko będzie w porządku.
Nie będzie!
Będzie!
Nie będzie! To wpłynie na moją płodność w przyszłym życiu.
Wpłynie na twoje wymarnięcie gatunku psa. Nie mów nic, kocham cię.
Czy pani wie, gdzie jest moja psa?
Poszła tam.
A po co?
Słuchaj, Sab. To bardzo trudne. Ona została.
Słucham?
Mhm.
Czy pani nie jest poważna?
Nie, nie jestem. Znaczy jestem, tak.
Uciekam od pani, bo pani jest upośledzona psychicznie.
Oj, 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 oj,
Zamknij się!
oj.
O Jezu, zabiłam go!
Co Jerzym, co to się zrobiło? O kot.